No jest dzisiaj 15, 16 luty. No i tak, wczoraj Stanuch znalazł gdzieś, kurwa, na rowerze był komplet taki ładny. No ale zeszłoroczny, 4,5 kilo waży, kurde. Taki, no, nie jest sam super upylony, tylko masę ma, ale gruby. Trochę wyblakły. Co jeszcze? Dzisiaj Stanuchowa znalazła ósmaka, poszła, bo wkurzyła się wczoraj. No, ja mam ten łeb znaleziony 11. No i dzisiaj też nie wyrobiłem, mówię idę i o, co wystaje z trawi. Jejku, to coś większego będzie. Nie, zrzut, ale co? Ole piękny. Proszę. Jaki gnat. Fajny. Jejku, super. Bardzo ładny zrzut. Kurwa. Ale zajebiście. No, patrz ty. Coś nie z tej ziemi.